Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś odcinek poświęcony miastu Wiedeń, konkretnie druga jego część. Odcinek będzie się składał z kilku atrakcji, które warto zobaczyć w ciągu jednego dnia. Odsyłam do pierwszej części, karta będzie tutaj zaznaczona u góry. Jeszcze raz sumując pierwszą część, ja wspominam ciągle o aplikacji Google. Ta aplikacja Google została przekształcona i jest ona częścią tak gdyby wyszukiwarki Google, więc dalej te informacje tam znajdziecie, tylko wygląda troszkę inaczej, bezpośrednio jest to w przeglądarce od Google'a. Nie przedłużając, zaczynamy. Tym razem zmiana położenia, zmiana pogody, w końcu wyszło słońce. Co możemy się o samym Belwederze dowiedzieć z aplikacji Google Trips? No niewiele akurat o tym miejscu się <laughs> możemy dowiedzieć, bo Belweder w Wiedniu, barokowy pałac księcia Eugeniusza Sabałuckiego zlokalizowany w Wiedniu. I tyle tak naprawdę nam aplikacja podpowiada, ale oprócz samego Belwederu dookoła możemy znaleźć też fajny, dość, dość ciekawy park. No i można się tu przejść, oczywiście do samego Belwederu można wejść, ale wstęp jest płatny. No. Tak jak wcześniej wspominałem, oprócz Belwederu, który jest za mną, dookoła, z mojej perspektywy akurat za Belwederem, znajdują się ogrody, po których można się przejść. Jest dość, dość fajnie latem, słyszałem, że zimą też dość fajnie to wygląda. I za mną dalsza część ogrodów, tak naprawdę, i obiekt, do którego zmierzamy, to też należy pod Belweder. Jeśli chodzi o aplikację, to za dużo się z niej nie dowiemy, tylko że są właśnie tutaj ogrody za Belwederem, są zaznaczone na mapie. No, jeśli już zejdziemy pod sam dół, pod Belweder, to tak jak mówiłem, w dolnej części ogrodów jest druga część budynku, która znajduje się za mną z widokiem właśnie na Belweder. I w drugą stronę. I tam mamy widok na Belweder. Mam wyjątkowe szczęście, bo zacząłem nagrywać te odcinki na przełomie sierpień-wrzesień, już mamy wrzesień, to tak. Fontanna, która jest koło mnie, <laughs> nie działa, więc pokażę Wam y, ujęcie nocne, gdzie mam nagrane, jak działa i naprawdę ładnie to wygląda. A co za mną się znajduje tak naprawdę i co nam właśnie tutaj aplikacja podpowiada Google Trips, jeśli chcemy sobie przeczytać na temat tego miejsca. Jest to pomnik bohaterów Armii Czerwonej w Wiedniu. No. Pomnik na placu i teraz, żeby nie przekręcić, Schwarzenbergplatz w Wiedniu, który upamiętnia żołnierzy Armii Czerwonej poległych podczas operacji wiedeńskich w marcu-kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Więcej możecie sobie na aplikacji przeczytać, jest tam troszkę więcej szczegółów. W samym centrum Wiednia znajdujemy się na Stephansplatz. Jak widać za mną charakterystyczna katedra w mieście. Według aplikacji Google Trips możemy się o niej dowiedzieć, że to jest katedra Świętego Szczepana w Wiedniu. Stąd też nazwa Stephansplatz, na którym się znajdujemy, i linia metra również tak samo się nazywa. Co aplikacja nam mówi, że katedra Świętego Szczepana, duma, jeden najważniejszy symbol główny miasta Wiedeń.
Znana z licznych przedstawień w dziedzinie malarstwa i grafiki. Wznosi się pośrodku Stephanplatz w sercu najstarszej części miasta. Jeszcze z takich ciekawostek, bo troszkę więcej to jest opisane. Katedra ta należy do największych świątyń europejskich. Jej całą długość wynosi sto siedem, zaś szerokość trzydzieści cztery metry. I to chyba z takich najważniejszych rzeczy, troszkę więcej tutaj w aplikacji piszę. Jeśli chodzi jeszcze o takie szczegóły, katedra jest jedną z najważniejszych i jedną z najstarszych świątyń w stolicy Austrii, więc to też taka ciekawostka. Oczywiście do katedry jest wstęp za darmo, można sobie tam wejść. Jest też część płatna, więc tutaj zależy od upodobań, ale można sobie zobaczyć ją w środku za darmo. Idziemy sobie, idziemy przez centrum i nagle spotykamy piękny pomnik za mną, który się znajduje. Jest to kolumna morowa w Wiedniu. I z ciekawostek, kolumna morowa w Wiedniu, barokowa kolumna Trójcy Świętej znajdująca się na placu Graben w Wiedniu. To możemy się dowiedzieć troszkę więcej, ale co jest najdziwniejsze w tym obiekcie, to to, że ona powstała z powodu upamiętnienia epidemii dżumy, która rozpowszechniła się w Londynie i Neapolu i zabiła w Wiedniu około sto tysięcy osób. I co najważniejsze, w tym miejscu pośpiesznie grzebano zwłoki ludzi, którzy pomarli od zarazy. Pierwszą kolumnę wykonano z drewna, później zastąpiono ją marmurem. I to, co czytam, jest troszkę dziwne, bo tak naprawdę to, na czym stoję, jest jednym wielkim cmentarzyskiem, ponieważ tutaj grzebano w pośpiechu ludzi, gdzie umierali na epidemię dżumy i tutaj ich pochowali. Miejsce dość turystyczne i wszyscy tutaj chodzą, knajpki mamy dookoła, miejsce dość urokliwe, a tak naprawdę to jest cmentarz i ten pomnik jest poświęcony ludziom, którzy zostali tutaj pogrzebani, ich zwłoki i umarli na epidemię dżumy. Troszkę dziwne, ale ciekawe. Warto zobaczyć. Kolejne miejsce do zwiedzenia Michaelplatz, czyli budyneczek, który się znajduje za mną. Dość charakterystyczne też miejsce, gdzie wszyscy robią tak naprawdę zdjęcia. I tyle w temacie, tutaj więcej z aplikacji się również nie dowiemy o tym miejscu. Znowu znajdujemy się pod zamkiem, tym razem Hofburg. Aby do niego wejść, trzeba przejść od strony Placu Świętego Michała, w którym wcześniej się znajdujemy, a od tamtej strony właśnie też się znajdują ruiny wykopaliska z czasów Rzymu. Co jeśli chodzi o pałac Hofburg, wiedeński pałac władców Austrii począwszy od Rudolfa pierwszego do Karola pierwszego czyli od siedemnastego wieku. Przez cały ten czas był rozbudowany i przebudowany przez kolejnych władców. Takie z ciekawostek to tyle. Nowy Hofburg oraz Muzeum Dworskie zaprojektowane zostały przez architekta barona Karola. Ogólnie stylem dominującym jest barok i klasycyzm. To jeśli dla tych, co się interesują, oczywiście mogą sobie doczytać więcej w aplikacji. Obiekt również można zwiedzić, wstęp niestety płatny. <laughs> Cały plac wokół pałacu Hofburg jest dość ładny, obecnie znajduje się pod pomnikiem, więc można się tutaj przejść i pozwiedzać też okolice, bo w bardzo bliskim położeniu jest Stephanplatz, Michaelplatz i właśnie zamek Hofburg. Muzeum Historii Sztuki w Wiedniu. Jedna z największych na świecie galerii posiadająca w swych zbiorach niezwykle cenną kolekcję malowideł europejskich, sztuki starożytnej oraz monet. Tak naprawdę dwa muzea są położone naprzeciwko siebie, jedno z jednej strony, drugie po drugiej stronie. Bliźniacze niemal budynki obu muzeów stoją naprzeciwko siebie, są jedynymi z najokazalszych wiedeńskich budowli usytuowanych wzdłuż ringu, reprezentującej szerokie aleje oklawające ścisłe centrum miasta, wybudowane na miejscu dawnych murów miejskich. Jednym z nietypowych miejsc, w którym się znajdujemy jest, i teraz żeby nie przekręcić, mam podpowiedź, Hundertwasserhaus, czyli to miejsce, które jest za mną. I ogólnie sam pomysł, koncepcja jest na to, żeby nawiązywać dialog z przyrodą jako równoważny partner człowieka. I sam autor tego miejsca chciał odbiec od linii prostej i od kształtów takich standardowych, tak jak za mną zresztą widać. Hundertwasserhaus jest atrakcją turystyczną, lecz niestety jego wnętrza nie są dostępne dla turystów. Na tarasach, balkonach i innych niespodziewanych miejscach rośnie wiele roślin, ponadto zastosowano wiele rozwiązań, które mają na celu ucieczkę od linii prostych i regularności. To jest koncepcja tutaj autora, więc idę poglądać z zewnątrz. Znajdujemy się właśnie w pierwszej dzielnicy Wiednia, gdzie znajduje się sala koncertowa. Jest to najważniejsza siedziba austriackiej orkiestry. Nieodłącznym punktem wycieczki jest także Rathaus, czyli główny ratusz w Wiedniu. Przed samym Rathausem jest bardzo dużo imprez okolicznościowych. Warto to miejsce odwiedzić, niezależnie od jakiej pory roku jesteśmy w Wiedniu. Nie zapomnijcie o odwiedzeniu Pratera. Jest to wesołe miasteczko w Wiedniu. Na otwartym powietrzu wstęp jest tam bezpłatny. Płacimy albo za każdą atrakcję osobno, albo możemy kupić bilet łączony i korzystać ze wszystkich atrakcji jednocześnie. Jeśli poszukujecie dodatkowej adrenaliny, warto odwiedzić ten park rozrywki. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia.